Siema kurwa. Chciałbym wam przedstawić zajebiste forum o nazwie Ciap Skład. Jest tak kurwa zajebiste, że po prostu... O kurwa, to jest po prostu coś... Coś takiego, co nie da się opisać. Więc oglądnijcie tą... tą mo moją kurwa, ten filmik, czy jak to się tam kurwa nazywa, bo to jest kurwa zajebiste. No więc Ciap Skład w sumie nie, nie, nie wiem, co mam o nim powiedzieć. Z jednej strony yy, z jednej strony podoba mi się logo, z drugiej strony jest zajebistą stroną, czyli powiem, że jest zajebistą stroną. Tak będzie najlepiej. Jeśli... O, widzisz, to... to... Zaraz, kto to jest? Aha. E, to jest zajebisty użytkownik. Nie jest jakoś tak strasznie zajebisty, bo są lepsi, których później przedstawię. No więc... O, tutaj jakiś ten... A, kam- o, piękne słowo. Zjebane. Każdy je lubi, prawda? Zboczeńcy. No. Sa- jebie. O, to jest dopiero piękne słowo. Wszyscy powinniśmy ich używać. E, a to... To... To jest Pawełrządzi. To jest najgorszy użytkownik, który kiedykolwiek istniał i polecam zablokować go. Patrzcie, co on mi tutaj przesyłał. No kurwa, ładuj się, cwelu. O, patrzcie, patrzcie. Wita, witaj, to ja, Pawełrządzi. E, twój temat napisany przez ciebie na Ciap Skład został usunięty przez administratora lub, lub moderatora. Powód: spierdalam, spierdalaj z tym. Twój... No, widzicie, co, co ten skur, skurwiel do mnie napisał? Jeszcze ja zrobiłem piękną przeróbkę e, Pottera, e, w której Potter e, ruchał się z Ronem, a później gwałcił Hermionę i oni, oni pochwalili to, a ten debil zaczął wypisywać komentarze, że jestem zboczony. No co? Patrzcie, co on mi jeszcze przesłał. No patrzcie, kurwa. No patrzcie, kurwa, na to. No to jest po prostu jakieś cwelostwo. On jest pedałem. Na, no, na serio. E, każdy kto... O, patrzcie. Patrzcie, co, jakie piękne wyrazy on pisze. Zje, zjebać Pawełrządzi. On jest po prostu... O, o, widzicie? On ma sześćset sześćdziesiąt sześć punktów. On jest satanistą. E, on... E, mim, on po prostu... Jeśli z nim będziesz miał kontakt, on cię po prostu e, zgwałci przez internet <laughs> i odda na czarną mszę.
Nie, nie miejcie z nim kontaktu. On jest zły. Śmieje się z składu. Patrzcie, co on pisze. Szatan żyje. No. Skandal. Ja bym go kurwa od razu zamknął w kościele. Żeby się... No. No więc co tu jeszcze? O. A, to, to forum, no, żeby, żebyście wiedzieli, jak wygląda ten, ta zajebista stronka. Okej. E, no. Sąsiedzi. Polecam przeróbkę sąsiadów e, fax, którą zobaczymy w drugiej części. Jest naprawdę zajebista. Naprawdę. O. Ktoś się popłakał. Przykro mi. E, no więc dobra. E, morda gnoju. To wysłał mi wczoraj Pawełrządzi. To chyba jego zdjęcie, nie wiem. Nie znam go. E, w każdym razie polecam. Polecam. E, jeśli spotkacie tego pedała, e, Pawełrządzi, polecam zrobić jedną rzecz. W jaja i spierdalaj. Żegnam. Jebać Pawełrządzi. Pa pa.